Czasami wydaje się, że wraz z nowym modelem musi iść w parze wiele cech, które dadzą nam obraz postępu, jaki czyni się wraz z pokazaniem kolejnej jego wersji. W przypadku Kia Soul drugiej generacji tych składowych jest bardzo dużo. Startujemy od nadwozia. Tutaj każdy centymetr daje znak, że mamy do czynienia z czymś, co jest nowe, a nie delikatnie zmienione. Przedni pas jak najbardziej charakterystyczny dla samochodów marki Kia. W Soulu dodatkowo mamy światła typu LED do jazdy dziennej, bardzo szerokie i odważnie zarysowane szkła przednich lamp. Paszcza zderzakowa naprawdę wygląda na ogromną. No i ta atrapa wlotu powietrza do chłodnicy też całkiem charakterystyczna. Naprawdę kolejny raz mam wrażenie, że nie starano się być powściągliwym, a raczej bardzo odważnym. Boczna linia nie pozostawia złudzeń, że jest to Soul. Już w poprzednim modelu widać było szeroki pas szyb z przodu, który biegnąc do tyłu nieco się zawężał. Wygląda to tak, jakby Soul wyrywał się mocno do walki z konkurencją, a ta jest zacna, ale o niej później. Z tyłu dużo zmian. Nowe światła LEDowe i przedzielenie klapy bagażnika dodatkowym pasem, na którym umieszczono emblematy modelu i marki. Osobiście dla mnie to najsłabsza stylistyczna strona nowego Soula. Właśnie to miejsce. W celu dodatkowego podkreślenia indywidualnego charakteru postawiono na dwubarwne malowanie. I tak dach samochodu można sobie zamówić w innym kolorze niż nadwozie, ale oczywiście nic za darmo. Gdybyście zdecydowali się na zakup Soula drugiej generacji, nie oszczędzajcie na wielkości kół. Stracicie trochę może na komforcie jazdy, wiemy, jakie są drogi w Polsce, ale na pewno zyskacie na wyglądzie, więc ja bym się skusił na 18-calowe, no może 17, ale na pewno nie standardowe szesnastki.
Nowy Soul jeździ i to całkiem nieźle. Do zbadania zmian w zawieszeniu i głośności w środku wybrałem wersję z dieslem. Pojazd jest cięższy oczywiście z takim silnikiem, no i powinien głośniej pracować. Już po uruchomieniu jednostki napędowej przyciskiem Start-Stop okazuje się, że konstruktorzy, używając lepszych materiałów do wytłumienia hałasów, mocno przyłożyli się do swojej pracy. Obudzone 128 koni mechanicznych w dieslu na początku sprawia wrażenie bardzo sennych. W środku Soula drugiej generacji jest naprawdę cicho. Dopiero przy mocnym wkręceniu silnika na obroty, które były potrzebne podczas pokonywania górzystych i krętych dróg Sycylii, okazywało się, że coś tam pod maską pracuje. Niestety czasami dało się odczuć brak mocy i momentu obrotowego, ale coś za coś. Zużycie paliwa oscylowało w granicach 6,8 litra na 100 km, co jest całkiem niezłym wynikiem. Praca układu zawieszenia nie jest już tak dokuczliwa jak w starym modelu. Teraz tłumienie nierówności znacznie lepiej jest przyswajane przez cały układ, a dzięki obniżeniu nadwozia auto lepiej się trzyma drogi. Nawet w szybko pokonywanych zakrętach czujemy się dużo pewniej. Soul drugiej generacji podczas dynamicznej jazdy jest po prostu, no nie oszukujmy się, bardziej przewidywalny. W środku od razu poczułem się lepiej. Materiały wykończeniowe nie trącą już taniością. Dostrzegam naprawdę dbałość o szczegóły oraz fakt, że rozmieszczenie instrumentów do obsługi sprzętu audio, klimatyzacji, nawiewu nie sprawia trudności w ich zlokalizowaniu. Bardzo czytelne zegary tuż przed oczami kierowcy. Jakość tapicerki w dotyku zachęca, naprawdę uwierzcie mi, do tego, żeby się usadowić wygodnie na fotelach. Przeszycia nici, co ciekawe, też są bardziej dopieszczone. Generalnie nowa Kia Soul sprawia wrażenie bardzo pozytywne. Urosła, wydoroślała, no i poprawiono w niej może nie w 100%, ale na pewno w 98% niedoskonałości, które zbyt mocno rzucały się przy pierwszym poznaniu w przypadku poprzedniego modelu. Niestety ten skok jakościowy odczujemy mocno w portfelu. Za wersję podstawową trzeba zapłacić prawie 60 tysięcy, dokładnie 59 900. To całkiem dużo jak na polskie warunki, ale jak próbował mnie przekonywać podczas spotkania przedstawiciel odpowiedzialny za ten cennik, Soul zasługuje na to, bo to zupełnie inny produkt niż ten z 2008 roku i nie ma co tutaj się sprzeciwiać, bo wszystko widać gołym okiem. I to wszystko, jeżeli chodzi o wrażenia z jazd nową Kią Soul. Jeszcze na koniec w takiej tabeleczce podaję Wam cennik konkurencji.